Subskrybuj, komentuj, łapka w górę zawsze mile widziana i pamiętaj o fanpage'u. Cześć, z tej strony Marcin, kolejne dziewiąte zadanie z matury z poziomu podstawowego z maja z dwa tysiące siedemnastego roku. Zadanie jest następujące. Miejscem zerowym funkcji liniowej jest liczba A B C D. Skoro mamy policzyć miejsce zerowe, to oczywiście tą całą naszą funkcję, czyli pierwiastek z trzech x plus jeden minus dwanaście musimy przyrównać do zera. Czyli dwunastkę przenosimy na drugą stronę, czyli jest pierwiastek z trzech x plus jeden równa się dwanaście. Ja sobie to podzielę od razu przez pierwiastek z trzech, czyli mam x plus jeden równa się dwanaście przez pierwiastek z trzech. Oczywiście tu musimy usunąć niewymierność z mianownika, czyli pomnożyć licznik i mianownik przez pierwiastek z mianownika i od razu sobie też odejmę tą jedyneczkę. Tak, obustronnie, czyli mamy x równa się dwanaście razy pierwiastek z trzy to jest dwanaście pierwiastków z trzech. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy. No i jeszcze jedynka przeniesiona z tej strony. Dwunastka nam się skróci z trójką i wychodzi, że x równa się cztery pierwiastki z trzech minus jeden. Czyli odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. Pytania w komentarzach, łapki w górę, a ja zmykam do zadania dziesiątego. Cześć!